LEGO Movie siedem zero osiem jeden pięć Statek tajnej policji. Przeznaczony dla osób w wieku dziewięć czternaście lat. W zestawie znajdziemy osiem minifigurek z bronią i akcesoriami. Emmeta, Batmana, Zielonego Ninję, Janka Grzmota oraz cztery roboty SWAT. Pojazd o wymiarach trzynaście centymetrów wysokość, trzydzieści centymetrów długość, siedemnaście centymetrów szerokość, który jest wyposażony w podwójny kokpit z wyjmowaną przednią szybą, obrotowe dopalacze rakietowe, kontrolowane tylnym przełącznikiem, dwa miotacze obrotowe przednie działka, obrotowy karabin zamontowany na dachu, przesuwany panel boczny, stojak na broń, wypuszczaną linę do zjazdów kontrolowaną dźwignią, przeźroczyste czerwone i niebieskie światła policyjne, otwierane tylne drzwi, ma także mobilne więzienie. Bronie w zestawie to cztery miotacze, dwa złote miecze, pistolet i batarang. Dodatkowo w zestawie mamy także element oporu, dwie pary kajdanek, dwie pary gogli noktowizyjnych. Zestaw składa się z osiemset pięćdziesięciu trzech elementów. Kraina Chmura Swobodności została zaatakowana przez robopolicję Lorda Biznesa. Jego supernowoczesny desantowiec rusza w pościg za Emmetem, Batmanem, Zielonym Ninja i Janem Grzmotem. Statkiem kierują dwa roboty SWAT. Odpowiadają one za uruchomienie dopalaczy rakietowych pozwalających oderwać się od ziemi. A do tego, kiedy pojazd wzniesie się w powietrze, można przekręcić znajdujący się z tyłu przełącznik, dzięki czemu zostanie zamienione pozycje dopalaczy i będzie można przejść w tryb lotu. Możesz także strzelać z miotaczy, a także namierzyć uciekających bohaterów obrotowymi przednimi działkami oraz karabinem dachowym. A kiedy otworzysz przesuwane boczne panele, wtedy dostaniesz się do stojaka z bronią. Możesz również umożliwić robotom SWAT zjazd na ziemię poprzez wypuszczenie liny. Jeżeli uda się dogonić Emmeta i jego przyjaciół, to zostaną oni zamknięci w mobilnym więzieniu w desantowcu. Chyba że masz inny koniec tej przygody. Obejrzyj film Przygoda LEGO, by zobaczyć ulubionych bohaterów w akcji.